Cześć kochani, dzisiaj przyjechałam na plażę z moimi dwoma przyjaciół, przyjaciółmi, Słonikiem i Gąską. Gę, gę. Postanowiliśmy trochę popływać, zobaczymy, jak nam pójdzie. Myślę, że będzie fajnie i fale też będą dobre. My jesteśmy w łódce, a ja mam super koło ratunkowe i sobie też popływam. Trochę już popływaliśmy, a teraz jesteśmy na pomoście. Ale zaraz, zaraz, ja chciałam skoczyć z tego pomostu i co teraz? O nie, jest napisane zakaz skoków do wody. No może nie ma całkowitego napisu, ale chyba nie możemy skoczyć. Ale możemy się tutaj poopalać na tym pomoście. To dobry pomysł. Słonik postanowił się poopalać, a my postanowiliśmy popłynąć w rejs naszym statkiem z gąską. Ale sobie pływa. A teraz postanowiliśmy się trochę poopalać i dołączyć do naszego przyjaciela słonika. Tak, posmarowaliśmy się filtrem, nawodniliśmy się, napiliśmy się dużo wody, bo woda jest zdrowa. I mamy tutaj kilka przekąsek. Arbuziki, one są świetne na lato. Może policzymy je wspólnie? Policzmy. Mmm, jakie pyszne arbuziki. No to ja usiądę i policzymy te arbuziki. Ile ich mamy? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć arbuzów. O, jest nas jeden, dwa, trzy. Czyli będziemy mogli kogoś poczęstować. Tak, to dobry pomysł. Może kogoś spotkamy na plaży. Właśnie, gę, gę. I wtedy poczęstujemy arbuzikiem. Mmm, plaża jest wspaniała. I atrakcje plazo- plażowe także.